Witam Państwa na moim kanale bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować model ciągnika Lanz Bulldog, model kartonowy firmy Modelik. Tak oto on się prezentuje. Zapraszam do obejrzenia. Powiem może nieskromnie, że ten model w 2017 roku uzyskał wyróżnienie na konkursie modelarskim w Inowrocławiu. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Cześć.